Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzy królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolenda, kolenda.
Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko się nam rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki, własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. Oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki.
Niech anioł podrze każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego i niech nastraszy każdy smutek, tak jak goryla niemądrego, aby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie, by szpak pstrokaty, zagrybiony, wikał koziołki nam na grobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych na zawsze wzięła w swoje ręce. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych na zawsze wzięła w swoje ręce.
Także i my, których, Panie, swej krwi obmyłeś strumieniem, nowym Cię hymnem wielbimy w rocznicę Twoich narodzin.
Jezus zrodzony z Maryi, niech Tobie z Ojcem i Duchem chwałę i cześć bezgraniczną oddaje wszelkie stworzenie. Amen.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, a nie grają króle, witają pasterze śpiewają, w tak lękają, cuda, cuda ogłaszają.
Ubodzy was to spotkało, widać gorsze powracali, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matuniu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matuniu płaczu utulaj. Witaj Jezu ukochany, otwarty jak czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czar mocy. Co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czar mocy.
Bóg się rodzi w zgiełku świata, w samym sercu wielkich bitew, gdzie wschód słońca nie jest świtem, gdzie zbyt wolno płyną lata. Pan się rodzi, kto go widzi, kto go słyszy, Pan się rodzi. Kto ma w sobie tyle ciszy, kto nie ginie w słów powodzi. Pan się rodzi w mojej samotności, w mojej osobności do mnie szepcze, że wiara jest siostrą miłości, że wiara to serce. On przychodzi w środku nocy, w mieście twierdzy nikt nie czuwa. Elektryczna gwiazdka mruga, mnożą słowa źli prorocy. Pan się rodzi, kto go widzi, kto go słyszy, Pan się rodzi. Kto ma w sobie tyle ciszy, kto nie ginie w słów powodzi. Pan się rodzi w mojej samotności, w mojej osobności do mnie szepcze, że wiara jest siostrą miłości, że wiara to serce. I w rodzinie spór od rana, aż od krzyków drży Betlejem. Pożegnali swą nadzieję, choć nie była im zabrana. Pan się Ktoś go widzi, ktoś go słyszy, Pan się rodzi. Nieraz w jednym, w dwóch dość ciszy, by dla wszystkich tu przychodził. Pan się rodzi w zgiełku naszych myśli, w zgiełku naszych myśli do nas szepcze, że jemu się taki świat przyśnił, gdzie wiara to serce.
Niebo i ziemia niechaj się radują.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc.
Tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci zwątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak, choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju.
Życzę dobrej zabawy, dobrze spędzonego czasu. No i cóż, oddaję Was w ręce najlepszych tutaj w okolicy DJ-ów.
Kolana!
Ręce! Obrót! Tupnij! Kolano! Ręce! Obrót! Haczyki! Hop, hop! Kto szybciej? Hop, hop! I w drugą stronę, hopa! Uwaga, tupnij! Kolano! Ręce!
E comecei a falar. Como é que vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu